Witam was w kolejnym filmie z Project Playtime. Ta wstawka jest wykorzystywana w filmie numer 2 i w filmie numer 3. I wstawiłbym oryginalne, jakie tam są. Gdyby nie to, że od razu chcę przeprosić, bo nie będę dodawał napisów już, że przepraszam, tylko dodam jak na przykład gwiazdka, nie wiem, szeleszczenie gwiazdka, nie wiecie, o co chodzi. Bo może być w pewnych momentach tak, że na przykład coś szeleści i to słychać. Albo na biurku coś. Nie? No. No i przepraszam za to. Miłego oglądania. Proszę, proszę. Nie, nie udało się. To jest bardzo trudno teraz to zrobić. Niech trzy osoby idą tam. Ech. Trzy to są dwie zabawki na początek, tak właściwie, nie? Tym bardziej to, że jest Mommy Long Legs, jeszcze będzie przeszkadzało. Którą niełatwo przeżyć. O, no. Ja tutaj poczekam, nie, bo... O nie, no jeszcze zabawkę tam miał on. A nie, odłożył, zdążył. No i dobrze. <laughs> Jest... Dobra, tam... Ojej, właśnie to.
Dobra, czysto. Tylko drugi revive się pojawił w innym miejscu. W sumie on ma główkę. Zbugowało się, no, tak jak myślałem. Jaki debil, jaki debil, jaki debil. Ja nie chcę przez niego zginąć. Aha. A zginął ktoś inny. No widzicie, jak to jest. Nie? Ale mamy już 3 toy party, więc dobrze jest. Udało mi się w ostatnim momencie przynajmniej skończyć taska, nie? Jest! Jak ja to zrobiłem, nie wiem. Jak do tego. Nie. Ona tam kampi. Tak, uciekaj i uratuj go. Dobra, musi dać radę. A.
Byłem spowolniony, miałem resztkę życia, nie miałem szans. Ale i tak dużo zrobiłem. Tam pomagałem z klockami, poratowałem. Teraz ja muszę przetrwać i zostać uratowanym. No. Dziękuję. Super. Oni tam są wszyscy w jednym miejscu. Oby tu nie było skończonego puzzla. I na przykład byłoby do dokończenia. Ajdź. Oho, dobra, mają parta. To dobrze. Idę. Przykro, ale... Dobra, oni ich uratują. Zajebiście. Ja nie chcę ryzykować. Chodź. No, szkoda, że nie wybiegliśmy wszyscy, ale się przynajmniej udało ten uciec.
Jest to mapa Factory niestety. Zapomniałem zmieniać lobby, ale trzeba się tu nauczyć grać. Szkoda, że mi się zbugowała ta po lewej, co jest. Byłoby lepiej bez tego. Nienawidzę tego. O, Huggy. Szczerze to było bardzo mądre posunięcie, bo na początku właśnie najłatwiej sobie dwie części zdobyć. A on jeszcze na sam początek nam zepsuł reaktor. A to ma czas nieograniczony i trzeba samemu naprawić. I taka jest w tym trudność właśnie. Mądry typek, mądry. Ten debil. Aj tam. Ja pierniczę. Dobra, przynajmniej tak. Czerwony. Skoro i tak jestem na hita, chciałem się dać i popełniłem błąd, żeby nikogo innego nie złapał, a to nie ma w dół.
Kurde. Idzie po mnie, idzie. Nie, no Kissy Missy mnie załatwiła. <laughs> Jakie nie farte. Że akurat szedł do przodu z głową obkręconą, nie? Na lewo. Jakbym został chwilę później wrzucony, to bym pewnie był martwy. Okej. Umrę tutaj. No. Zbugowało się, no. Tak myślałem właśnie. Nie no, dobra, na poprzednim odcinku graliśmy mamusią. Więc albo Boxy Boo. Zagrajmy standardowo Huggy Wuggy, nim jak graliśmy chyba jeszcze. W sensie... Na poprzednim... Nie, chwila. No nie, no grałem Mommy Long Legs na poprzednim filmie. To nie będziemy znowu jej używali. A, dobra, bo ja nie ten sabotaż mam. No tak. O ja. Naprawdę musiałem ten sabotaż odpalić. Nie wiem, tamten typ sobie gdzieś się wyczołgał. Nie chce mi się go szukać ani marnować. Prawie.
Dziękuję. I jednak Huggy Wuggy też jest dobry. Nie, że niedobry. Tak jak mówiłem <laughs> ostatnio. Trzeba umieć grać. O! On się tam turlał, bo chciał mnie przechytrzyć. Teraz w sensie słyszałem tam, bo chciał górą przyjść i go uratować, ale nie ze mną. Co? Ja tam kogoś wsadzałem? A no. O, tam ktoś jest w... Aha. No i super, nam idzie, oczywiście, jak inaczej. Ale oczywiście, żeby nie było, że coś z dźwiękiem, to ja trochę i tak bliżej mikrofonu się schylam. Dobra, ale teraz nie to. On pójdzie tutaj. W sensie ja tak chodzę. A, dobra, bo on tam to zrobił. Ciii.
Okej. Mają utrudnione chodzenie i o to chodzi. Nie. A zdawało mi się, że tam widzę kroki. Dobra, zostawię ich. Go. Nie, strasznie mi tnie, bo sobie ustawienia jakości zwiększyłem. A w sumie to zbędne jest. Dobra, idę na dół. Oj. Ha! Jak? Dobra. Ale następnym razem muszę sabotaż zmienić, bo szczerze on nie tylko przeszkadza im, ale również mi. O. No a teraz chyba kogokolwiek zdepozytuję, to chyba od razu umiera, więc...
Dziwne, nikt nie robi żadnych tasków. Myślałem, że to jakiś typ, nie? A to Wuggy. Tak, Wuggy, tak, Wuggy. Nie, czy mini to jest chyba mini Huggy, a Wuggy to są te w wentach chyba. Aha. No i super. Drzwi prosto na mnie wpadły, nie? Oj, dziękuję. On z tego wyszedł. I nie chował się do szafy. No szczerze w sumie to każdy Myślę, że <laughs> go nie zauważy, nie? Bo będę patrzył wysoko, nie? Ja... To było dobre, nie? Bo ja sobie przychodzę i tak patrzę. Wszystko dobrze, mówię nagle. O kurde, jakaś plama czarna. Patrzę, a to chłop. Ale właśnie to jest dobre w tej grze, nie? Że może tak wykorzystywać ciemne miejsce, na przykład tu nie, ale na przykład tu może się skryć, nie? Albo teraz tego nie znajdę pewnie takich miejsc. No, jest jeszcze na pewno jedno tutaj. O, tu jak się ukryje się. No i jest wiele takich. Tak. Po prostu ciemnych, gdzie.
Martwię się jedynie o to, że mu się zrespi pociąg. Wiedziałem. Muszę pamiętać o tej dziurze, nie? Ja go tylko zauważę. Shift prosto na niego i... Okej, ja pierdzielę. Głupi jestem. Se drugą stację odjedzie. To jest według mnie bez sensu, nie? Ta druga stacja. Gdzie to się w ogóle tak wzywa, jakbym mógł wiedzieć? Wiem, że na tutorialu była łapka, ale gdzie, w którym miejscu ona się znajduje? Że trzeba przełożyć i przyjedzie, to ja nie wiem. Nie wiem, według mnie bez sensu, że ja jednak może... Kocham to, że jak jest się samemu, to... Jak się umrze, potem to, że pociąg przyjeżdża po prostu i uciekamy gościu bez zabawki, nie? Ale ja dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wszystko się spodoba, że film się spodobał i do widzenia.